I gadałem ci story time o tym, jak... Czekajcie, o czym to miało być? Jak znalazłem się w mojej szkole nowej. Ja już tam w tej szkole jestem trzy lata, ale... Ale okej, ale powiem wam, jak ogólnie się w niej znalazłam. Pierw chodziłam do szkoły, pierw chodziłam do przedszkola. Wszystko wydawało się być normalnie, kiedy przyszedł mój brat i zaczęliśmy się bić w przedszkolu. I musieliśmy chodzić do osobnego, bo pani nas rozdzieliła, nie? Ym, y, I nagle tak się stało, że znowu byliśmy połączeni. I tak poszliśmy później już do szkoły, ja poszłam do pierwszej klasy. W pie- pierwszej klasie poszłam na Giszowiec do szkoły. Jeździłam przewozem, ale pewnego dnia się okazało, że pokłóciłam się z taką dziewczynką, bo ja jestem normalnie, chodziłam, byłam niemiła dla wszystkich, nawet dla pani troszkę przeklinałam, bo jak to małe dzieci. Ale ja nigdy nie wiedziałam, że się pokłócę z taką osobą. I pod koniec y, pierwszej klasy przyszła, y, była taka dziewczyna w szkole. I ja z nią się pokłóciłam. Ona chodzi jeszcze chyba do ósmej klasy. Teraz już chyba ma dziewiętnastkę lub dwudziestkę i już ma pewne męża i tak dalej. Ale ona, tego jeszcze nie zapomnę, nawet jak ona kończyła szkołę, ona była taka gruba, a ja szarpałam z włosy, wiecie, mała ja. Po prostu story time o tym, nie? I pokłóciłam się z nią tak, że nawet nie chcieliśmy się widywać. I bo kiedyś się mega lubiałyśmy. Chodziłyśmy ten, nawet od przedszkola się jakiegoś znałyśmy, bo ja byłam długo w przedszkolach. Lecz wywalili mnie ze szkoły przez to, że uciekłam z szkoły z Giszowca. Uciekłam do jakiegoś kolegi, do kolegi, który miał dziadka i do tego dziadka uciekliśmy. Fajnie, ej dobra, zaraz będę musiała kończyć, ale... Mm, czekajcie, bo ja nie robię tak. Ogólnie się popsikałam, tylko to jest takie, że nawet dźwięku nie słychać, nie wiem czemu. No jest zawsze tak było. Jak się budzę, to nagrywam story time. Czasami albo mi się usuną. Bo jak kończę, zrobimy osobny e, filmik, ok?